I N S, teraz sprawdź, prolog, INTOKSYNATOR. Tak, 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 tak. Każdy wie, że chłopaki się nie obcinają, tylko dobrze nawijają. W tym Krakowie tak to jest.
Cały czas.
Zanim uczniowie chodzili z identyfikatorami, zafascynowani płytami, hip-hop rytmami, z kolegami założyliśmy skład, który nazwaliśmy Intoksynatorami. Całymi dniami słuchaliśmy hip-hopu, wierząc, że to na zło antidotum, nie spodziewając się kłopotów, które dopiero miały nadejść. Cały dzień, codzień I N S na zabawie, klimat, plany, okazja, blant zjarany, rap zajawka, pierwszy kawałek zagrany. Dzisiaj słuchacie Flicza, co z I N S nie pytaj. Oto nasza płyta, nie bez bólu i wyrzeczeń. Robiłem błędy, nie przeczę, jesteś taki czysty, parę słów ze mną zamień, a pewnie pierwszy rzucisz kamień. Wiem, niektórych nie ma z nami, cóż, tak z kolegami bywa już. Nienawiść i zawiść, może przyjaźń zabić. Nie daj się nabić w butelkę słowa serca w tej piosence. Tej muzyce dedykuję swe serce, wszyscy za hip-hop w górę ręce. Pozdrawiam M C rozumujących realnie, D J grających bity dla mnie, tańczących taniec połamaniec, piszących swój pseudonim na ścianie. Moc jest z wami, musicie odkryć ją sami.
Sens nie, nie, nie w gotówce.
Doing under, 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 un, un, underground rap.
Czułem hip-hop smaki, gdy Jarunek był na Kodaki. Byk mój znak zodiak, rap styl nie byle jaki ta. Sprawdź teraz was jak prorok, operując metaforą chorą, gotów przepowiednie dać swoją. Patrz, osiedla pełne małolatów, gotowych do rap ataku radzę. Kwestie hip-hopu traktuj serio, tu czy tam miasto to samo scenerią. Raz chodzisz to, to na pewno na długo. Wciąż to nowe sytuacje, uliczne mechanizmy. Zyskuje sprytny, pada naiwny dla innych. Dziwny świat dla nas, prawdziwy tak czasami wkurwia tak, że słów brak. Człowiek człowiekowi brat, niby brat, czasem i zarazem kat. To goryczy życia smak, ale jest już tak. Cieszę się, że rap ma wciąż ten sam smak. Dla mnie nieuleczalną chorobą jest jak rak.
Bo w nas to, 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 to robimy cały, cały czas. Ca, cały czas. Dla swoich ludzi. Cały czas. Dla swoich ludzi. Cały, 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 cały czas. Dla swoich ludzi. Cały, cały czas. Dla swoich ludzi. Cały czas.